Witajcie widzowie,
Gdzie widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać drugi odcinek z serii Cuphead. Dzisiaj mamy specjalnego gościa, Kamila.
który jest bratem Simonka.
Po, przywitaj się.
Dzień dobry.
Dzień dobry widzowie, dzisiaj zaczynamy drugi odcinek z Cupheada. Dzisiaj, jest, dzisiaj oczywiście z nami jest Kamilek, więc oczywiście robimy to, co wam obiecałem, ale najpierw Kamilek musi sobie kupić jakąś broń. Chodź do dużego krama.
Ja chyba wybiorę to, co Szymon.
Idziemy do świniaka.
Co my tu mamy?
Dobrze, Kamilku, co ty, co ty kupujesz? Ja bym ci radził śrutówę, nie? Ale wtedy masz mniejszą atak.
Uzyćko jest.
Kamilku, ja bym ci radził śrutówkę dać. Bomba dymna, a może śrutówkę, żebyś miał duże obrażenia.
A co to?
Zawrotówka.
A to na...
Ale śrutówka będzie dobra na Run and Guna.
A to?
To jest śrutówka.
Ty to kupiłeś ostatnio.
Dobra. Tak. Dobra, to Kamilku wychodź i gramy dalej. Oczywiście to, co wam obiecałem. Były dwa poziomy do obiecania, czyli był to Run and Gun i to, co jest u góry. Więc Kamilek niech sobie zmieni broń.
Jak to się zmieniało?
Kamilku, broń B.
Tu?
Nie tu, Kamil.
A może A?
Tak. I daj śrutówkę.
J B założyłem. O, którym to się zmieniło?
Dobra, to oczywiście widzowie lecimy na ten, na ten poziom, bo to będzie na psoty w puszczy.
To jest Run and Gun. Sobie sp-
I więc start! Widzowie, lecimy, lecimy. Mam nadzieję, że nie będzie dużo tek, bo oczywiście już w, w wczorajszym filmie już zmieniliśmy.
A, to mnie goni!
Oczywiście już w wczorajszym filmie musiałem zmienić i, i wyciąłem dwie próby, więc wiecie widzowie, nie?
A to!
I oczywiście zostawcie łapeczkę w górę dla serii, bo...
A! O, tam jest pieniądze!
No i subskrypcję, no bo wiecie, bo tam ogląda mało i subskrybuje mało, no, więc wiecie, nie? Yy, o nie!
Si, ja, ja tu!
Kamil! Mój brat leci! Kamil leci! Łup! Dobra.
O nie, tu jakaś zła!
Fiutek. Fiutek zła. Lecimy, lecimy dalej.
Simon!
Lecimy. O nie, nie, dobra, dobra, żyjemy, żyjemy, żyjemy.
O nie, kim jesteś? A! Czemu mnie zabił?
Nie mogłem. Dobra, już Kamilka nie ma, więc niestety już nie jest tak fajnie. No, no niestety już mojego braciszka nie ma, ale poradzimy sobie. No pewnie jeszcze dalej trochę przejdziemy. Bo jestem dobry, oczywiście w H W D.
Ale a, ten, a dostaniemy my razem.
Kamil, bo to wszystko słychać. Dobrze. I, oczywiście lecimy, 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 bo oczywiście widzowie wie, jakby y, musimy przejść dwa bossy, a tutaj to nie jest takie łatwe, więc...
No niestety, ale to...
Dobra, lecimy drugi raz, druga próba.
Bo co wraca Kamil Wajman? A! O, o, górę, górę!
Dobra, Kamilku, dobra, Kamilku, Kamilku, lecimy, lecimy, tutaj, tutaj.
Nie śpimy!
Kamilek wraca, więc lecimy.
Tato! O nie, za mną!
Dobra, uważaj, uważaj z tyłu. Dobra, lecimy tutaj do przodu, kwiatka. Uważaj na tą, uważaj na bombę.
To mnie uderzy, po!
Ta bomba cię pewnie uderzyła, nie wiem, no widzowie, widzowie powiedzą.
Nie!
Zostawcie komentarz, kogo uderzył teraz Kamil.
Pewnie zobaczymy w montowaniu, ale chciałabym, żebyście zobaczyli.
Uciekaj!
Zostawcie komentarz, kogo uderzył Kamil. Kogo uderzył Kamilka?
Moje pieniądze! O nie!
Kto uderzył Kamila? Ciekawe.
No właśnie.
Bardzo ciekawe.
Ho, he, ho, ho, ho.
Nie, nie żyje Kamila!
Ha, hu.
Dobra, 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 Kamil mnie uratował, Kamil mnie uratował, Kamil jest O P, Kamil jest O P.
A nie giniesz, roślina!
Lecimy! Ka- Kamilek, lecimy, lecimy dalej, lecimy dalej.
A, hu!
O nie, żołądź, żołądź!
Pieniądz!
Nie żyje, nie żyje Kamil.
Pa, pu, pu. Dwa razy! O nie, żołądź! Lecisz po pieniądze!
Dobra, pi- do, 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 lecimy szybko, szybko, Kamilku, teraz trzeba robić speedrun.
Lecisz mnie uratować?
Lecę, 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 Kamil, Kamil, lecimy, lecimy. Tutaj musisz dashem, z dashem, pod Y. Ale skok i Y, Kamil.
Ginę. Ale już się nauczyłem bardziej grać tą grę.
No widzowie, no nie jest łatwo grać, no.
Nie jest tak łatwo, ale no fajnie, że się uczę.
Widzowie, powiem wam tak, nie jest łatwo.
Ale ze mną to łatwiej. Ja się bijam każde miejsce i, i cię ratuję czasami. Nawet zebrałem ci najgroźniejszego pieniądza. I to tylko dla ciebie. Dla nikogo innego, bracie.
Dobra, lecimy, lecimy.
I dla widzów.
Braciszkiem lecimy i to już lecimy.
O nie, jest już ta hapsa. Hapsa, hapsa. Jak tam się spadnę.
Kamil, chodź.
O nie!
Dobra. Uważaj, uważaj.
Poświęcam się dla ciebie. Nawet zginąłem dla ciebie, wiesz?
Wiem o tym, ale nie, nie zdobyłeś pieniążka, więc źle.
Więc trzeba jeszcze niedługo las.
Wolałbym, żebyś...
Szymon, musi ci się udać.
Wolałbym, żeby mój brat zebrał pieniążka, nie. Nie.
No bank.
To zrobił.
Ja bym sobie wybrał jakąś...
No nie, wiecie co, wiecie co widzowie, to jest taki stres.
Jest taki stresor.
Mam dwa H P, ale mogę przegrać.
Teraz chyba jest pod koniec.
Dobra widzowie, ja tu chyba muszę poczekać, bo uwierzcie widzowie, że to jest...
Teraz! Dwa naraz, pieniądze!
Dobra, widzowie, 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 lecimy.
Chyba jest koniec.
Widzowie, widzowie, to może być ta ostateczna próba. Widzowie!
Aż podskoczyłem.
Dobra, widzowie, teraz lecimy na drugiego bossa.
Ja jest trzy H P czy ile? Ale ja coś muszę kupić.
Widzowie, pokonaliśmy Rangana, więc teraz idziemy na dół. Żeby Kamil, żeby, żebyśmy sobie kupili...
Kupić!
No nie, dobra, do świniaczka.
Ja chyba sobie wezmę...
A co to?
To jest zawrotówka, Kamilku. Ja chyba wezmę sobie bombę dymną.
Ej, czyli... A ja zawrotówkę.
Okej.
O, coś innego mi się pojawiło za zawrotówką.
Dobra, to lecimy. To musimy sobie założyć bronię.
Co to jest zawrotówka? Ciekawe.
Kamilku, założysz, zakładasz sobie zawrotówkę, czy nie?
Zaczekaj! Zakładam, no bez sens by było.
Nie masz trzeciej miejsca na broń.
Co? To muszę usunąć?
Tak, ja bym ci radził tą grochówkę.
Okej.
Tylko A. Dobra, widzowie, oczywiście lecimy dalej, no. Tylko Kamilek miał małe problemy.
Mam lepszą broń!
Na górę! Widzowie, oczywiście lecimy na górę.
O, pogadajmy z nim.
Gadamy z nim. A co to, chcecie latać samolotem? Tak jak ja. Ha! Dopóki nie przetestujecie tych planów, wara od kapitanów. A, okej. Widzowie, wi- musimy przetestować schemat aeroplanu. Dobrze, czyli X-em strzelamy. E, B jest spec atak, A jest odbicie.
Pokaż mi.
Taki spec atak? To, o, taki spec atak. A tym się zmniejszamy. A ja...
A, chyba, chyba zrozumiałem, że jak nazbieram,
Dobra, robimy spec atak. Co to? A co to jest? A, bomba. Czyli jak mam pięć kart, to robimy taką bombę. Widzowie, dobra, wiemy.
to mi się atakowało super mocno.
B.
Tym?
B. Czerwonym, Kamilku.
A, to fajnie.
Dobra, wi...
Przetestowałem te plany, były genialne, mówili tam o magii.
Dobra. Złowrogie z zepeliny. Dobra. Złowrogie zepeliny. Jedna próba bez Kamila, bo pewnie tak będzie łatwiej. Nie no, widzowie, po prostu. Będzie miał boss mniej H P, a mi się nie chce tyle męczyć. Widzowie.
Ja zawsze znajdę jakiś spokój.
Widzowie. Widzowie.
Po prostu zaklikałem. Simon, uważaj, na lewej boss mocy. Na prawej.
Zmienił się. Zmienił się. Dobra, Hildeberta jest łatwa. No jak ktoś nie czyta tych...
Mam taką nadzieję.
Oczywiście nie są imiona bossów, one są tam u góry, jak, jak tam piszę, to tam one są u góry.
Zginął.
Jak tam jest nazwa tego poziomu, to jeszcze jest nazwa bossa tam u góry, nie?
No pamiętaj, nadal ona ma więcej życia.
Czy nazywa Hildeberda. No, dobra. Lecimy, widzowie, bo oczywiście nie jest to takie łatwe, ale...
O tak, łucznik mocy.
O nie, nowa faza.
O!
A czemu to jest nowa faza? Przecież to jest ta czwarta? Nie wiem, nie wiem czemu, ale...
A pewnie ona się zmienia różne rzeczy czasami.
Nie, nie przeszkadza mi. Nie przeszkadza mi to, widzowie, bo ta faza nie jest jakaś super ciężka, powiem.
Jak łuk mocy.
Nie jest taka ciężka jak u mocy, ale no trochę ciężka jest, tak czy tak. Bo jeszcze tu tornado dodali, to w ogóle się już nie dało przejść. No, no to wiecie, nie? Wiecie, że to nie jest też takie łatwe, ale da się, da się przejść. Na pewno się da przejść. Tylko Tak, widzowie, wiecie, widzowie, to nie jest też takie łatwe, no.
Bo trzeba pamiętać.
I oczywiście zostawiajcie łapeczki w górę, bo no tak trzeba.
I subskrypcje!
I subskrypcje też.
Bo nie chcemy mieć mało, bo mamy tylko trzy subiki.
Bo trochę za mało mamy tych subskrypcji, więc...
Do zarabiania i do innych takich fajnych rzeczy. Prawda? Prawda, Szymon? Szymon, prawda?
Tak.
Takich fajnych rzeczy tam subskrypcja jest.
Zostawiajcie suby. Dobra, dobra, widzowie!
Jest!
Widzowie, przeszliśmy bossa! Przeszliśmy bossa!
Mocy bossa! Jeszcze nie usuniemy tego momentu, bo to jest zbyt ważne.
Dobra, przeszliśmy bossa. Dobra, ocena dobra, mogła być gorsza, powiem wam tak, widzowie, no.
A, no fajnie.
No to widzowie, Kamilku, żegnajmy się.
Kwiatek.
No to widzowie, oczywiście żegnamy się. Jutro będziemy robić to, jutro będzie pewnie jakiś odcinek, ale nie wiem, no zobaczymy.
Może jakiejś jakiejś innej serii.
Zobaczymy. No to widzowie, mówię tak, pa!